Słuchajcie, bo ta patologia, która nas czeka, znaleźliśmy w internecie bardzo ciekawy obrazek. Rzecz się dzieje w Stanach? W Stanach. Pójrzę to na syneczku, co tam masz na redzie. Tego przebranego w królewnę Śnieżkę, troglodytę.
Nie, naprawdę dzisiaj?
Tak! Musimy hartować swoją psychikę, że kiedy przyjdzie nam, że tak powiem, stanąć w obronie, to się niczemu nie zadziwimy, nic nas nie wystraszy, bo wiecie, jak zobaczymy to pierwszy raz, to nie będziemy wiedzieli, jak zareagować. Oto przedszkole amerykańskie. Zobaczcie, to coś tam stojące, to jest chuj wie co. To udaje księżniczkę z filmów Disneya, tak? A puszczasz im głos?
Nie.
To puść im głos, zobaczcie, i zobaczcie, jakim to głosem zapodaje to coś, to ło.
No to z głosem to za chwilę.
A tu siedzą, słuchajcie, tu siedzą matki. Matki, kretynki, idiotki. Na co liczą te głupie białe kurwy? Że co? Że to jest taka zabawa? Na co liczą te nieczujne białe samice? One się nie zorientują, kiedy ich dzieci zostaną im wydarte. Powiem wam, tym matkom, one nie przyjmują żadnych argumentów. Te matki trzeba karać chłostą za swoją głupotę. Bo dobrze obita dupa jakimś pejczem będzie paliła z 2 dni, spać to nie będzie mogło, zrozumie dlaczego o co chodzi.
Nic nie zrozumiem, Wojtek.
Nie, przez lanie dupy zrozumieją, o co chodzi. Musicie to zobaczyć i zwróćcie uwagę na mamusie szanowne, jak mamusie się świetnie przy tym bawią. Żadnej jebanej mamuśce nie przyszło do głowy, żeby wziąć swoje dziecko na ręce i wyjść z tego burdlu, który to burdel to coś robi w tym przedszkolu. To się dzieje w Ameryce, niech sobie robią tam, co chcą, ale to się za chwilę będzie działo w Warszawie. Już się dzieje w Warszawie.
Bo to się lęgnie przecież.
To się roznosi powietrzem. Jak syf.
Podobnie jak karaluchy z metra.
Tak.
Zobaczcie sobie.
Proszę bardzo, wytrzymajcie, kochani.
So the first thing you do is clap your hands, and then you'll just follow my directions after that. Okay? Ready? If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet.
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and your face will really show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, say hooray. Hooray! If you're happy and you know it, say hooray. Hooray! If you're happy and you know it, and your face will show it, show it. If you're happy and you know it, say hooray. Hooray! All right, I want to try something that I have not tried before, and you guys <laughs> know how good I am with mixing things up. But <laughs> we're going to try to do all three. Say hooray. Hooray!
All right, I want to try something that I have not tried before, and you guys <laughs> know how good I am with mixing things up. But <laughs> we're going to try to do all three.